Cześć kochani, witajcie w nowym odcinku na moim kanale e, i dzisiaj porozmawiamy sobie o e, jesiennych must have, modowych, ubraniowych, czy też o dodatkach. E, I jak widzicie, nie ma tu jakoś tak bardzo, bardzo dużo rzeczy, tylko taka, powiedzmy, podstawa jesiennej garderoby według mnie, w moim stylu. Jak wiecie, też mój styl troszeczkę się zmienił od jakiegoś czasu. Teraz wybieram trochę bardziej klasyczne elementy, natomiast em, nie jest tak, że ja koniecznie trzymam się jednego określonego stylu, tylko po prostu noszę nadal to, co mi się podoba i gdzieś tam e, nadal przemycam te swoje takie cozy akcenty. Ja zawsze lubiłam się ubierać tak cozy, o na przykład jak w tej sukience, czuję się tak bardzo milusio. Właśnie jesień to jest moja <laughs> ulubiona pora roku e, i takie typowo jesienne elementy garderoby również są moimi ulubionymi. Moda jesienna jest najlepsza, natomiast e, tutaj mamy takie typowo właśnie bazowe rzeczy, które uważam, że em, mogą się łączyć praktycznie ze wszystkim innym e, i są takim moim minimum, taką moją właśnie podstawą szafy, także mam nadzieję, że Was to zainteresuje. Częściowo e, są tutaj nowe rzeczy, a częściowo są tutaj, em, właściwie chyba w większości są tutaj rzeczy, które już miałam w swojej szafie, e, a te nowe tylko tak po prostu uzupełniłam to, co mi brakowało. E, mam nadzieję, że taki film Was zainteresuje. W komentarzach pod filmem koniecznie dajcie znać, co jest Waszym takim największym must have, jeśli chodzi o sezon jesienny e, w kategorii oczywiście ubraniowo-dodatkowej. Zaczniemy oczywiście od swetrów. Wydaje mi się, że sweter to jest totalna y, podstawa, ponieważ jesienią oczywiście musi być nam ciepło. Tak drastycznie dosyć zmienia się temperatura i musimy mieć coś, w czym czujemy się naprawdę tak ciepło, miło, trochę jak w kocyku. No i tutaj e, trochę się zmieniło moje podejście, dlatego że najważniejsze w tej chwili jest dla mnie to, żeby ten sweter był faktycznie e, ciepły i z dobrym składem. Nie będę Was oszukiwać, że wszystkie moje swetry są super idealnym składem e, w swetry w mojej szafie, natomiast pozbywam się powoli właśnie takich, które nie do końca mnie grzeją, e, a w to miejsce e, zostawiam sobie tylko te, które faktycznie mają fajny skład, który utrzymuje ciepło, a w którym ja się też nie pocę, tak jak na przykład w akrylowych swetrach. I tutaj przykład takiego sweterka marki Mormua, który mam z zeszłego sezonu, natomiast zaczęłam go nosić dopiero teraz, bo już wtedy było troszeczkę za ciepło. I on jest w takim klasycznym kolorze, jak widzicie, wszystkie tutaj odcienie są raczej takie bazowe, jakie ja lubię, ponieważ później jest też łatwiej mi tworzyć z nich stylizację. On jest niesamowicie miękki, milutki, w dekolt V, E, dzięki czemu właśnie pasuje do masy różnych innych rzeczy i nie jest też tak mocno zabudowany. E, I tutaj mamy naprawdę, naprawdę świetny skład, ponieważ dziewięćdziesiąt procent to e, wełna merino i dziesięć procent to kaszmir. Także polecam Wam zajrzeć właśnie e, do Mormoi, e, jeśli chodzi o takie fajne swetry e, ciepłe z dobrym składem. I kolejny, no można powiedzieć sweter, to się nazywa jako sweter, z tego co pamiętam na stronie. E, Mam go jeszcze z metką, ponieważ zastanawiam się, czy zostawić sobie ten rozmiar, to jest S K, czy jednak wymienić na X S, ponieważ jest to sweter marki C O S, który ja widziałam u kilku <laughs> dziewczyn, które obserwuję u kilku, na kilku takich moich ulubionych kontach modowych. Widziałam go u Rosel i widziałam go u Pauliny Lipskiej, nie wiem, czy jeszcze u kogoś możliwe. I bardzo mi się spodobał, natomiast co mnie zaskoczyło, to, że jak on przyszedł, to okazało się, że to jest bardziej taki materiał a la bluza, to nie jest typowy taki mięciutki, mięsisty sweter, tylko taki odrobinę cieńszy sweter, taka swetro bluza, tak bym to e, określiła, i jest to w stu procentach bawełniana e, rzecz e, i mam go w rozmiarze S. Podoba mi się, że jest bardzo długi, e, ponieważ właśnie mogę go nosić do takich luźnych jesiennych stylizacji, na przykład z leginsami, ponieważ zakrywa mi pośladki, do tego jakieś botki, czy nawet takie beżowe kalosze dłuższe pod kolano, ale też świetnie nadaje się do bardziej eleganckich stylówek, także podoba mi się, że jest taki długi, ale nie wiem, czy nie jest tutaj trochę za luźny, przez co tak minimalnie faluje. Dajcie znać na przebitkach, jak zobaczycie, czy uważacie, że jest ok, czy jednak powinnam sięgnąć po trochę mniejszy. Obawiam się właśnie, że mniejszy będzie już za krótki. Natomiast no bardzo, bardzo mi się spodobało to połączenie kolorów. Ja jestem fanem pasków od dłuższego już teraz czasu, a beż, biel to moje ulubione kolory, także no tutaj idealnie trafia w moje gusta ten sweter. Kolejna kategoria to swetro sukienka. Ja uwielbiam e, nadal wyglądać tak bardzo kobieco, e, mimo tego, że jest chłodniej. E, I tą, którą mam na sobie, zobaczcie, taka bardzo jest właśnie mięsista, e, ciężki, to jest taki ciężki sweter, ale który pięknie wygląda na ciele, jest ona oversize i jest to sukienka z mojego sklepu blerni kropka p l. Nie wiem, czy już jest dostępna, jeśli nie jest, to na dniach będzie dostępna, ponieważ już mamy wszystko przygotowane, tylko nie wiem dokładnie, jaka będzie data jej premiery i będzie bodajże jeszcze czarna, natomiast ta w beżowym kolorze bardzo, bardzo mi się podoba, bo to jest no, totalnie mój kolor, fajnie wygląda do czarnych e, takich półprzeźroczystych rajstop i na przykład czarnych kaloszy, czy też botków, czy muszkieterek.
albo do cielistych rajstop, takich idealnie dopasowanych do koloru skóry i wtedy z jakimiś jaśniejszymi botkami. I kolejna kategoria to golf. Golfów różnych w mojej szafie jest kilka. Ten jest naprawdę świetny, bardzo go lubię i mam go z lumpeksu e, i powiem Wam, że służy mi już kolejny rok. Mamy tutaj w składzie dwadzieścia pięć procent modal, dwadzieścia dwa procent bawełnę i dwadzieścia dwa, dwadzieścia procent wiskozę. E, piętn-, czekajcie, tutaj mi zginęło, zginął jakiś procent. osiemnaście procent to poliamid i piętnaście procent elastan. Także naprawdę bardzo fajny skład, dzięki czemu ten sweterek się jakoś mocno nie mechaci, e, dzięki temu dodatkowi właśnie poliamidu, a ten e, dobry skład, powiedzmy, e, sprawia, że on jest naprawdę milutki, ciepły i jest to jeden z moich e, ulubionych nabytków lumpeksowych, chociaż mi się zdarza dosyć często e, zaglądać do lumpeksu, z, e, przeważnie na początku właśnie jakiegoś sezonu, żeby uzupełnić swoją szafę o takie właśnie perełki z dobrym składem. Bardzo często można je znaleźć w lumpeksach, także polecam Wam polować. Natomiast mam bardzo podobny z Le Collet, tylko troszeczkę bardziej taki ecru niż w biel wpadający, e, z jeszcze lepszym składem, natomiast tamten w związku z tym, że chyba nie ma dodatków żadnego poliestru, poliamidu, to bardziej się mechaci, więc muszę go częściej obierać, natomiast to, to jest dla mnie ideał. E, fajnie też jest mieć w szafie golf czarny, też mam taki czarny, tylko że trochę cieńszy, ten jest taki bardziej sweterkowy, tamten mam trochę cieńszy, idealnie się nadaje pod marynarki czy pod płaszcze. I mam też nowy mój nabytek za chyba trzydzieści złotych z H M u, wiskozowy taki beżowy golf i one właśnie fajnie tutaj, wiecie, jednak zasłaniają szyję i są bazą do różnych, różnych e, takich klasycznych stylizacji. Następnie przechodzimy do spodni e, i tak jak ja przez długi czas byłam fanką sukienek i ja non-stop nosiłam tylko sukienki i spódniczki, no to przestawiłam się niedawno z powrotem na spodnie, chociaż sukienki też bardzo lubię, ale zdecydowanie częściej sięgam po spodnie. I moim must have na e, jesienny sezon, wbrew pozorom, kiedy większość z nas nosi jednak ciemne ubrania e, i ciemne zwłaszcza spodnie, to są spodnie materiałowe. Ja mam takie spodnie w kant z Zary, to jest sztuczny materiał, natomiast e, jeśli chodzi o spodnie w kant, no to spoko, bo one po prostu trzymają dzięki temu poliestrowi ten kant i są to spodnie z Zary, takie klasyczne, e, które lubię łączyć i ze swetrami, i właśnie z golfami, z marynarką, z tęczą. One po prostu ze wszystkim jesienią wyglądają ładniej i zdecydowanie bardziej elegancko niż na przykład jeansy. E, także lubię jedną taką parę w swojej szafie jesiennej mieć, chociaż ja mam ich dużo więcej, mam w ogóle te spodnie w czterech <laughs> kolorach, bo naprawdę bardzo dobrze się czuję w tym modelu. E, ale oczywiście nie może też zabraknąć w jesiennej garderobie, moim zdaniem, czarnych rurek i też uzupełniam swoją szafę O czarne rurki w tym sezonie. To jest mój nowy nabytek, ponieważ jedyne czarne rurki, jakie miałam, to były spodnie właśnie z dziurami, które no sprzedam, bo mm, nie czuję już tego klimatu dziur. Także tutaj mam bardzo fajny model rurek z Zary, taki opinający i jednocześnie trochę elastyczny, dzięki czemu bardzo ładnie modelują sylwetkę i są to spodnie z wyższym stanem, które również do wszystkich możliwych stylizacji jesiennych pasują i to jest taka totalna baza moim zdaniem. Dajcie znać, czy lubicie właśnie takie czarne, klasyczne rurki, czy wolicie jednak troszeczkę szersze spodnie. Trochę się rozglądałam za jakimiś bardziej w stylu e, mom fit albo delikatnie rozszerzonymi e, spodniami czarnymi albo takimi bardzo ciemnymi grafitowymi, ale jednak chyba e, czarne rurki to jest to, w czym ja się czuję świetnie, także na razie zostają te. E, I kolejna kategoria to marynarki. Mam ich w swojej szafie naprawdę dużo, natomiast tutaj chciałam Wam pokazać dwie, które idealnie wpisują się na jesień, ale oczywiście jeśli e, lubicie na przykład jaśniejsze kolory, tak jak zresztą ja, e, no to e, możecie sięgnąć po marynarkę beżową. Ona również fajnie będzie się prezentowała nawet z bardzo ciemnymi czy z czarnymi stylizacjami, e, czy też jakąś brązową, karmelową, będzie fajnie wyglądała na jesień. Ja mam tutaj marynarkę, której nie zatrzymuję, ale myślę, czy nie wymienić jej po prostu na mniejszy rozmiar, ponieważ chciałam lekki oversize, ale ta jest jednak troszeczkę na mnie za duża. Jest to marynarka z H and M-u. E, spoko miała cenę, bo chyba sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych, coś takiego. I przyznaję Wam, że to jest e, marynarka ze, słab-, ze słabym składem, bo poliestrowa, e, ale no w marynarkach jakoś to u mnie jeszcze przechodzi, chociaż em, szukam czegoś podobnego, wełnianego, żeby jednak mogła ona przez jakiś czas zastępować mi płaszcz, ale nie jest to jakimś tam moim priorytetem, muszę po prostu się wybrać do sklepu i przymierzyć na miejscu X S, zobaczyć, czy będzie mi pasowała. Natomiast taka marynarka w kratę moim zdaniem krzyczy właśnie jesień. To jest taki em, element, który, na który jak patrzymy, to od razu widzimy jesień i jesienne stylówki. E, I tutaj też mam Wam do pokazania czarną marynarkę, która pasuje też do wszystkiego e, i do jesiennych, i do zimowych stylówek będzie świetna. E, moim zdaniem też marynarki bardzo fajnie prezentują się pod płaszczami, jak jest zimniej. E, w ogóle to absolutnie mi nie przeszkadza, ale też może służyć jako okrycie wierzchnie, na przykład na golf. Świetnie się prezentuje właśnie z takimi sweterkowymi golfami w chłodniejsze dni, czy też właśnie z wiskozowymi, jak jest taka trochę cieplejsza jesień, na przykład dzisiaj jest bardzo słonecznie, więc spokojnie mogłabym wyjść w takim wiskozowym golfie i na to zarzucić sobie taką marynarkę. Ta jest też taka bardziej oversize'owa w stylu boyfriend i świetnie się prezentuje Praktycznie do wszystkiego, co mam w swojej szafie. Kolejna kategoria to trencze i tutaj możecie zobaczyć mój nowy nabytek. Jestem mega, mega szczęśliwa, że mi się udało znaleźć bardzo fajny krój trencza w kolorze czarnym. Sama się nie, siebie nie poznaję z tą czernią, ale bardzo się polubiłam właśnie z nią e, od jakiegoś czasu. I to jest trencz z Mango. Kupiłam go na stronie Mango Outlet, nie na tym normalnym Mango, tylko na Mango Outlet. Mam go w rozmiarze S. Jak na trencz, który jest właśnie długi, e, wodoodporny, wiatroodporny, bo to jest właśnie taka mm, tkanina, e, miał naprawdę spoko cenę, bo patrzyłam też e, w sklepach jakichś polskich marek, ogólnie rozglądałam się za takim fajnym, długim, czarnym trenczem, bo ten jest taki do połowy łydki. E, I ceny wahały się no około nawet siedmiuset, ośmiuset złotych, nawet droższe, a ten kosztował, nie wiem, coś koło trzystu, niecałe trzysta, także naprawdę spoko, jak na płaszcz, jak na trencz e, i jest naprawdę zgrabny, nie jest takim typ, jest lekki oversize, ale nie jest taki mega luźny, bo zamówiłam sobie też e, beżowy trencz z H and M-u, oversize i po prostu tonęłam w nim, nie wyglądało to ładnie, znaczy jak ktoś lubi taki styl, okej, ale no jednak do mojego stylu nie do końca pasował e, i też zastanawiałam się właśnie nad wymianą swojego trencha, tego, który tutaj zobaczycie, tego e, w klasycznym beżu, e, na jakiś dłuższy model. Ten jest ze Stradivariusa i to jest taki klasyczny do pół uda e, właśnie trencz, totalna baza, czyli on posiada po prostu wszystko co klasyczny trencz, e, czyli pasek, dwurzędowe guziki, klapy, e, z tyłu tutaj tą klapę, no wszystko od A do Z. E, natomiast właśnie on ma już kilka lat e, i powiem Wam, że lubię go, ale zdecydowanie lepiej czułabym się w dłuższym, ale nie znalazłam swojego ideału w tym sezonie i myślę, że już raczej nie będę kupowała, chyba że trafi się coś, nie wiem, w wyprzedaży albo coś naprawdę super jakościowego w dobrej cenie, no to może jeszcze kupię, ale e, myślę, że jednak ten zakup i tą wymianę przełożę może na przyszły rok, na przyszłą jesień albo na wiosnę. No i dalej trencze trenczami, ale ciepły płaszcz też musi być. E, I ja na przykład już wczoraj <laughs> chodziłam właśnie w takim wełnianym płaszczu. Z tego co pamiętam, to jest chyba sto procent czy nie sto procent? Mm, nie pamiętam dokładnie składu, tutaj nie jest napisane, ale sprawdzałam właśnie, że jest naprawdę świetny ten skład i też przy zakupie zwracałam na to uwagę. To jest płaszcz sprzed chyba dwóch lat, tak mi się kojarzy, z And Other Stories. Świetny, jest tak cieplutki, ale jednocześnie oddycha ten materiał, no bo to jest naturalny materiał i świetnie mi się sprawdza, pasuje do wszystkich stylizacji. Ja w tamtym roku zanudzałam stylizacjami z tym płaszczem, ponieważ non-stop go nosiłam, praktycznie w ogóle nie nosiłam innych płaszczy, tylko ten i jesienią, i zimą, bo on jest naprawdę bardzo ciepły.
E, teraz e, fajnie się nadaje właśnie na coś troszeczkę cieńszego pod spodem. E, I tak jak właśnie byłam ubrana na przykład wczoraj w taki cieńszy sweter i na to e, ten płaszcz świetnie się prezentował, także moim zdaniem e, właśnie płaszcz cieplejszy, jakiś taki wełniany, w kolorze, który uważacie, że najbardziej będzie pasował do waszej garderoby, to jest to. To jest to, co musicie w swojej szafie mieć. E, u mnie to był beż. Poluję teraz na em, płaszcz, tylko że taki bardziej w stylu oversize, biały lub ecru też póki co nie znalazłam. Tutaj mm, coś nie do końca w moim nowym stylu, tak powiedzmy, ale ja się czuję nadal świetnie w tej kurtce i też nie chcę siebie e, w jakieś takie ramy koniecznie e, wkładać, e, szufladkować tego swojego stylu, ponieważ jak czuję się w tym dobrze, to to noszę. I ta kurtka ma już ze trzy lata? Nie wiem dokładnie, coś takiego, tak mi się wydaje, dwa trzy lata. E, I to jest kurtka z Zary, taka bardzo, bardzo duży oversize, ponieważ jest to X S, ona jest naprawdę duża, taki płaszczyko kurtka. E, I wydaje mi się, że taka kurtka przeciwdeszczowa to też jest must have, ponieważ no, czy kupicie taką bardziej dopasowaną, która będzie e, się nadawała też na eleganckie wyjścia, czy właśnie taką e, w luźniejszym stylu, no to jest to coś, co na deszcz, no powiedzmy sobie wprost, przydaje się, tak? Jest niezbędne. E, no i e, ta kurtka pasuje kolorystycznie do większości mojej szafy i świetnie się nadaje na jakieś spacery do lasu, na wyjścia z psem, na wyskoczenie szybkie do sklepu, kiedy pada deszcz. Także no powiem Wam, że ja, mimo tego, że ona jest taka oversize, mocny oversize i już raczej rzadko kiedy noszę takie rzeczy, to z tą kurtką bardzo się lubię e, i zostaje ona w mojej szafie. Jeśli chodzi o torebki, no to już Wam pokazywałam, także tak szybciutko mój nowy nabytek z Polène jest dla mnie moim e, ideałem, jeśli chodzi o jesienne dodatki. Wiecie, że mam dużo też torebek z Pastelier, które uwielbiam i nadal noszę, ale ta torebka w tym kolorze e, to jest coś, co na jesień e, służy mi po prostu idealnie i będzie mi służyć na pewno całym zresztą rokiem, ale ten kolor do jesiennych stylizacji, no zobaczcie, czy jest tutaj coś, do czego ta torebka nie pasuje? No nie, ona pasuje po prostu do wszystkiego, także idealnie mi się sprawdza. E, no i określiłabym to tak, że moim must have jest torebka w kolorze, który pasuje do wszystkich moich stylizacji. Czyli jak mamy już taką właśnie, powiedzmy, kapsułę jesienną, no to torebka w kolorze, która pasuje do tego wszystkiego i też taka, która e, służy w, w waszym stylu, w waszym trybie życia, czyli nie wiem, jeśli chodzicie na uczelnię, no to potrzebujecie raczej większej torebki. Jeśli e, jesteście mamami, tak jak ja, ale nie nosicie takiej typowej torby dla dziecka, E, no to coś też pewnie większego, chociaż ta jest niepozorna, ale naprawdę mieści sporo. Ja zawsze noszę i tak torbę dodatkową, także ta jest dla mnie idealna na takie moje wyjścia. Została nam już tylko kategoria buty, e, obuwie i tutaj mój nowy nabytek, mój must have już teraz to kalosze, które e, wbrew pozorom naprawdę bardzo fajnie wyglądają do takich codziennych stylizacji, nie tylko, nie wiem, do lasu na spacer, kiedy pada deszcz. E, te wyglądają świetnie i są w bardzo dobrej cenie, to są kalosze z Decathlonu. Ja już je widziałam u wielu influencerek w tamtym roku, e, ale już było na tyle późno, że odkładałam ten zakup właśnie na ten rok, no i w tym roku się na nie zdecydowałam. Wyglądają bardzo zgrabnie, przylegają fajnie do łydki, ponieważ większość kaloszy wydaje mi się, że tak mocno odstaje i nie wygląda tak um, zgrabnie, a te są naprawdę bardzo, bardzo zgrabne, podkreślają nogę, mimo że są kaloszami. E, I ja lubię je nosić do sukienek, nawet do tej stylizacji bym je spokojnie założyła, e, czy też do dopasowanych spodni. Tutaj Was uprzedzam, że jeśli wybierzecie swój rozmiar, no to one będą bardzo mocno przylegające i trochę ciężko się je zakłada i zdejmuje, ale jak przymierzyłam większy rozmiar, czyli trzydzieści siedem, no to jak już je włożyłam, to czułam, że bardzo mocno mi po prostu klapały. Także e, jednak zdecydowałam się na to i po prostu się trochę męczę z zakładaniem. E, no ale czy może być coś lepszego na jesień niż kalosze? Coś, co bardziej i lepiej się sprawdzi? No chyba nie. E, ale mam tutaj kolejny nowy nabytek, który nadal jest też z metkami, ponieważ zastanawiam się, czy je zostawić. E, zamówiłam te botki w rozmiarze swoim też trzydzieści sześć. To są botki z Tamaris e, i są to takie bardzo, bardzo zgrabne e, botki, e, sztyblety, chyba dobrze mówię. No i właśnie jest to według mnie no must have, dlatego że e, ogólnie botki, które są zgrabne i fajnie wyglądają też do wszystkiego. E, no i u mnie to były właśnie takie sztyblety. Mm, znalazłam je w e-booku Rosael, który Wam polecam, właśnie jesienną wersję. E, bardzo mi się spodobały, ale rozmiar trzydzieści sześć był na mnie tak strasznie ciasny, no że musiałam je oddać. Czekałam, czekałam i e, pojawiły się z powrotem dostępne te w rozmiarze trzydzieści siedem i co się okazało, wydaje mi się, że są trochę na mnie za luźne, ale też Tomek mi to często powtarza, bo ja mam problem zawsze z butami, e, zawsze coś mi obciera, zawsze coś mi jest niewygodnie i właśnie Tomek mi powtarza, że ja chyba kupuję za małe po prostu <laughs> buty. E, też moja stopa teraz, po ciąży, ona nie doszła nadal do tego rozmiaru, który był wcześniej, czyli takiego klasycznego trzydzieści sześć, tylko wydaje mi się, że jest po, pomiędzy, pomiędzy rozmiarami w większości rozmiarówek, czyli takie trzydzieści sześć i pół, a tutaj niestety połówek nie ma. Także muszę sobie jeszcze przymierzyć z taką normalną skarpetką, może nie z taką rajstopą cienką, tylko z normalną skarpetką, którą nosimy, e, jesienią i zobaczyć, czy będą ok.
I wtedy zastanowię się, czy je zostawię, ale te są naprawdę bardzo fajnej jakości. E, czuć, że to jest porządnie wykonany but i też widać te detale dopracowane. I na sam koniec zostawiłam mokasyny i tutaj zostałam trochę tak, no nie zhejtowana, ale wiecie, skomentowana, że jak to odkryta stopa jesienią, jesienią przecież się nosi botki, e, bo nagrywałam film na Reelsa, po prostu na Instagram ze stylizacjami jesiennymi i tam pokazywałam kilka stylówek właśnie z mokasynami, ale jeśli jeździmy autem albo jest trochę cieplejszy dzień, to dlaczego by nie założyć mokasynów, które wyglądają moim zdaniem idealnie do jesiennych stylizacji. Też zobaczcie, no wszystko, co Wam tutaj pokazuję, wszystko do siebie pasuje e, i ja absolutnie nie widzę problemu w tym, żeby założyć golf, który mnie trochę bardziej grzeje, a do tego mokasyny z odkrytą stopą, albo po prostu założyć taką rajstopową skarpetkę, której nie widać, e, która po prostu jest dopasowana do koloru naszej skóry. I na spacer, kiedy nie ma, no nie wiem, ośmiu stopni, tylko siedemnaście, <laughs> dajmy na to, są super, idealnie się sprawdzają i moim zdaniem właśnie takie mokasyny fajnej jakości, wygodne, są super na jesień. No i tutaj głównie mowa o tych, ponieważ to są mokasyny z Massimo Dutti, które są cudownej jakości, są mięciutkie, niesamowicie wygodne, jak po prostu kapcie. Te trochę mniej są z Zary, trochę żałuję ich zakupu ze względu na to, że właśnie nie są tak bardzo komfortowe i poci mi się w nich stopa. Ale pokazuję je Wam tutaj dlatego, że no, no nadal je noszę mimo to i chętnie bym je sobie wymieniła, natomiast no po prostu jest mi szkoda teraz już kupować kolejne i te sprzedawać, jak to jest e, dosyć niedawny zakup, właśnie jeszcze z tych nieprzemyślanych niestety. Widziałam, że teraz polska marka Noe Obuwie ma bardzo fajne mokasyny jasne e, z takiego zamszu i trochę mnie kusiły, ale już może też odłożę ten zakup na przyszły rok, jednak taka wymiana garderoby musi trwać, nie możemy wszystkiego kupić naraz, także na razie zostają, ale te są niesamowicie wygodne, a te po prostu zakładam w dni, kiedy wiem, że nie będę musiała dużo chodzić. I to by było na tyle, jeśli chodzi o mój jesienny niezbędnik modowy. Dajcie znać, tak jak mówiłam na początku, co według Was jest e, takim totalnym must have, co Wam się tutaj spodobało. E, I słuchajcie, jeśli chodzi o właśnie takie rzeczy, które ja mam długo w swojej szafie albo coś z lumpeksu, nie musicie kupować, nigdy nie musicie kupować dokładnie tego, co ja Wam pokazuję, czy co ktoś inny pokazuje, e, czy też jak e, oglądacie na przykład moje stylizacje, e, nie musicie mieć dokładnie tych samych elementów. Najważniejsze moim zdaniem, i ja też tak robię już od dawien dawna, jest po prostu inspirowanie się i wykorzystywanie tego, co już mamy w swojej szafie. Ja już od lat tak robię, że zapisuję sobie po prostu inspirację, jak jakaś stylizacja mi się podoba u kogoś, albo na Pinterestie, w ogóle kocham Pinterest i teraz jesienią jestem trochę uzależniona, przyznaję się. E, no to patrzę mniej więcej, nie wiem, ktoś ma sweter w paski, no to zakładam sweter w paski, który ja mam w swojej szafie, do tego ma, nie wiem, czarne Spodnie w kant, a ja akurat mam rurki, no mam co prawda w kant, ale powiedzmy, że nie mam takich, tylko mam rurki, no to zakładam te rurki i dopasowuję po prostu te elementy względem tego, co mam w swojej szafie. I tutaj potraktujcie to w podobny sposób, także mam nadzieję, że się zainspirujecie. Kciuk do góry, jeśli ten film Wam się podobał i widzimy się w kolejnym jesiennym odcinku na moim kanale. Do zobaczenia, pa pa!